Można czytać dzisiejszą Ewangelię jako taką piękną przypowieść, którą opowiada Jezus i jest ona y, o czujności, o tym, aby zachować czujność, y, kiedy Syn Człowieczy przyjdzie. I to prawda. Natomiast spotkałem się z takim komentarzem, z którym również chciałbym się z wami podzielić, że te panny nieroztropne są obrazem współczesnych ludzi, którzy czasami się tak uczepią na zasadzie pomóż mi, pomódl się, ty załatw to, ale gdzieś tam w tle można się domyślić, ale nie słychać tego w słowach, że ja nie będę się tym zajmował. Ty się tym zajmij, pomódl się za mnie przy okazji, ale ja nie będę rozgrzebywał starych ran, to jest dla mnie zbyt ciężkie do poukładania i tak dalej. No nie zaprzeczymy, że w naszym życiu często może się tak zdarzyć, że właśnie tak się zachowujemy jak te panny nieroztropne, w tym kontekście, że właśnie chcemy komuś obarczyć kogoś odpowiedzialnością albo zrzucić za kogoś jakieś, zrzucić na kogoś jakieś zadanie, które tak naprawdę powinno należeć do nas. No bo panny nieroztropne mówiły do tych roz, rozsądnych, użyczcie nam oliwy. Yy, ale nie przygotowały się. No właśnie i druga kwestia to jest odnośnie tego przygotowania. My jakby nie, często nie przewidujemy, jako społeczeństwo nastawione na konsumpcjonizm, na materializm, nie przewidujemy, że nagle może czegoś zabraknąć. Zobaczcie, nawet jeżeli jest kwestia tego, że zabraknie prądu nagle, to cały świat staje na głowie. A co dopiero wtedy, kiedy chodzi o tę kwestię duchową, że yy, nie jesteśmy na stałych łączach z Bogiem, że zaniedbujemy kwestię uregulowania yy, yy, no właśnie spowiedzi, tak, na zasadzie, że przy jakiejś tam okazji, a nie dbamy o to, żeby trwać w łasce uświęcającej na co dzień. Yy, nie wspominając na, o tym, że, że zaniedbujemy lekturę Pisma Świętego i, i to jest odkładane najczęściej na yy, koniec dnia, czy raz w tygodniu, czy jakoś tak, nie? Oczywiście nie mówię o wszystkich, nie chcę generalizować, ale gdybyśmy taką sondę zrobili, to pewnie takie by były właśnie yy, wyniki tej sondy. Yy, moi drodzy, dzisiaj po tej Ewangelii, kiedy będziesz ją dzisiaj czytał, czytała, czy będziesz też słuchał, słuchała, zastanów się, ile jest w tobie tej nieroztropności, mówiąc dosadnie, ile jest w tobie tej głupoty. Yy, I zastanów się, co można z tym zrobić, bo to, że się zastanowisz, ile w tobie jest tej głupoty, no to jest jedno. Ale co z tym można zrobić, to jest drugie. I jedna głupota jest in, różni się od tej drugiej, tak? Mogę powiedzieć tak dosadnie, ja mam swoją głupotę, ty masz swoją głupotę. Ale co my z tym zrobimy? Jeżeli wiem, na czym stoję, to kolejny krok, wiem, co z tym zrobić. I kolejny trzeci krok, zaczynam to robić. To, że my się, yy, to, że my posłuchamy dzisiaj o tych pannach, nie wystarczy. To, że my przeczytamy też o tych pannach. To, że my dowiemy się, jaka jest nasza głupota, to też nie wystarczy. Zróbmy coś z tym. I mówię to w pierwszej kolejności do siebie, gdy chodzi o moją nierozsądność. Dlatego Duchu Święty, yy, przyjdź do nas z takim darem umiejętnego spojrzenia w głąb siebie i zauważenia naszych niedociągnięć. Przyjdź do nas z umiejętnością dobrego przygotowania się na spotkanie z Tobą, na spotkanie z Bogiem, ale też przygotowywania się takiego permanentnego, codziennego, żeby łaska, którą dajesz, spotkała się z naszym pragnieniem i abyśmy uchwycili to, co najcenniejsze. Przyjdź, Duchu Święty, i lecz nas z naszej nieroztropności, z naszej nierozsądności. Przyjdź, Duchu Święty, zwłaszcza do tych osób, które mówią sobie, nie mam z tym problemu. Przyjdź, Duchu Święty, do każdego z nas, bo ostatecznie każdy z nas gdzieś tam ma jakieś ukryte sprawy, które nie pozałatwiał i mówi, nie mam z tym problemu. Dlatego pomóż nam, Duchu Święty, uznać, że mam problem. I ucz nas tego wołania do Ciebie, Przyjdź. Przyjdź i zrób porządek. Amen. Yy, dzisiaj, moi drodzy, aktem strzelistym niech będzie yy, zwykłe. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź do mojej małości. Przyjdź do mojej, yy, może nawet chcesz powtarzać, to powtarzaj, przyjdź do mojej głupoty. Yy, a w komentarzach, yy, jeżeli chcesz, to możesz napisać, yy, z jakiego, aby oddać chwałę Bogu, z jakiej nieroztropności, nierozsądności Bóg Ciebie już wyzwolił w Twoim życiu. Trzymajmy się Jezusa, dobrego dnia i do zobaczenia w kolejnych rozważaniach. Z Panem Bogiem.